I moi drodzy, otwieramy złoty zestaw narzędzi. Zrzut czarnego rynku. Otworzymy sobie taki zrzut. Zobaczymy, co to będzie ciekawego. Sprawdzamy. Uwaga, uwaga, uwaga. Losowanko i jedziemy z tematem. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, rzadki e, wzór. Bomba przyczepna. Całkiem fajny, trzeba przyznać, do Takumi. Otwieramy ponownie złoty zestaw narzędzi, otwieramy zrzut. I tym razem mamy rzadki wzór deser lodowy dla Roadhoga. Mamy jeszcze bardzo rzadkie zrzuty, trzy sztuki. No to otwieramy pierwszą. I uwaga, bardzo rzadki zrzut, co tym razem nam się wylosuje. Uwaga, uwaga. I co my tu mamy? Proszę bardzo, animowany wzór Breakout Vector. No całkiem fajny. Patrzymy dalej, bardzo rzadki zrzut kolejny, otworzymy sobie. I tym razem nam się jaki kolorek trafi i będzie to fioletowy, proszę bardzo. O, coś takiego, skóra węża. No całkiem fajny, również bardzo rzadki animowany wzór dla Dominusa. No całkiem ciekawy, powiem szczerze. I otwieramy ostatni bardzo rzadki zrzut, jaki teraz mamy do otwarcia. Uwaga, uwaga. No i jest to importowana karoseria Twinzer. No całkiem, całkiem spoko. Mamy jeszcze cztery rzadkie zrzuty. Otwieramy pierwszy. Bardzo proszę, uwaga. Rzadki wzór do Octane'a. Całkiem ładny. Otwieramy kolejny zrzucik. I uwaga, uwaga, tym razem dostajemy do Breakouta piłę łańcuchową, również rzadki wzór. Czy fajny? Napiszcie koniecznie w komentarzu, dajcie znać, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. My otwieramy sobie kolejny. I co tym razem? Kolor czerwony, dopalacz rakietowy, tsunami, beam. No, wygląda całkiem zacnie, nie ma co. Importowany, także jest to coś. Zamontujemy sobie od razu i jeszcze jeden zrzucik. Otwieramy. A tym zrzutem będzie kolor niebieski i ponownie mamy dopalacz rakietowy. Tym razem będzie to tęcza. No, taka sobie. Co wy myślicie? Napiszcie w komentarzu koniecznie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o nagrody. Mamy jeszcze tutaj do wydania e, odrobinkę punktów z turniejów. E, dokładnie mamy do wydania dziewiętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt i na kolejnym filmie sobie to zrealizujemy. Będziemy otwierać paczuszki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostaw łapę w górę, a będziemy oglądać razem i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.